Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Troszeczkę humoru na sobocie. Z racji tego, że moja prześliczna żonka zrobiła mi przepyszną kawusię, to dzisiaj skupię się na materiale z cyklu Wiem, ale nie powiem. O, gdybym miał dać tytuł do tego materiału, który teraz wyemituję, to miałby, nosiłby ten materiał tytuł Wiem, ale nie powiem. Nie wiem, czy wiecie, ale wszyscy kulturyści, także oczywiście i ja, mamy swoje tajemnice, jeżeli chodzi o przygotowania do zawodów, prawda? A więc jeżeli chodzi o sam proces odwadniania, proces ładowania węglowodanami, to nie zawsze przed zawodami, albo nawet nie jest to wskazane, żeby przed zawodami informować wszystkich o tym, co ty będziesz robił, jakie ruchy będziesz podejmował przed zawodami, z tego powodu, że ktoś by mógł to skopiować, ale wydaje mi się, że to w każdym sporcie jest tak, że no nie do końca po prostu zdradzasz te wszystkie swoje sekrety, które no, pozwalają ci na dojście do, do tej formy, którą ty będziesz prezentował na, na scenie. Radosław Słodkiewicz nie inaczej. On też ma takie sekrety. On też ma takie sekrety. Tutaj posłuchajmy urywku materiału na kanale M D, M D T V kropka P L. I tutaj materiał nosi tytuł Zapytaj trenera, więc jest to materiał z cyklu Pytania i odpowiedzi, część czterysta cztery, ile białka na kilogram masy ciała. Radosław Słodkiewicz doradza swoim, swoim widzom. Zobaczymy. Posłuchajmy. Posłuchajmy.
Tomek waży siedemdziesiąt pięć kilogramów, chciałby ważyć dziewięćdziesiąt kilogramów.
Tomek waży siedemdziesiąt pięć i chciałby ważyć dziewięćdziesiąt, a więc piętnaście kilogramów więcej chce ważyć.
Oczywiście progres bardzo duży. No i nie wie, co ma robić, czy ma sugerować się ilością białka dwa gramy na kilogram wagi ciała siedemdziesiąt pięć, czy już dziewięćdziesiąt kilogramów. Oczywiście trzeba zdać sobie sprawę z tego, że zbudowanie takiej dużej masy mie-, mięśniowej, piętnaście kilogramów mięśni nie przychodzi od razu w ciągu miesiąca, dwóch, czy nawet całego roku treningów, tylko powinieneś dać sobie dużo więcej czasu na coś takiego. Oczywiście, jeżeli chodzi o
Dobrze. No tutaj ja nie wiem, czy Radosław Słodkiewicz się wstydzi. No bo już jest po zawodach. Mógłby tutaj chłopakowi troszeczkę udzielić tej wiedzy, jak zbudować tą masę mięśniową, jak zrobić te piętnaście kilogramów, no bo chłopak chce zrobić z siedemdziesięciu pięciu na dziewięćdziesiąt. Radosław Słodkiewicz teraz mówi, progres jest bardzo duży. Dlaczego tak mówi? No, trzyma dla siebie tą tajemnicę, którą zna. Pozwól, Radosławie, że ja zdradzę tą twoją tajemnicę w przygotowaniach do, do zawodów. No, niech chłopak posłucha, no szkoda mi się tego chłopaka zrobiło i zauważyłem, że tutaj reklamujesz suplementów, ale nie ma tutaj najważniejszych suplementów, z których ty korzystałeś.
w dojściu do, do formy, jeżeli chodzi o, o zawody. A więc dojściu do formy zawodnika. A więc tak, na samym początku, Radosławie, damy mu booster testosteronu. Booster testosteronu mu damy. Posłuchajmy chwilkę. Sekundka.
I muszę powiedzieć, że były, wyniki były zaskakujące, bo było kilku, kilkusetkrotne przekroczenie normy, czyli
A więc tak. Najpierw booster testosteronu i niech ten testosteron mu przekroczy normę kilkusetkrotnie. To już mu da naprawdę dużego kopa i myślę, że dużo już masy na tym zbuduje mięśniowej. I później dowalimy mu H M B. Co ty na to, Radosławie? Dowalimy mu H M B i zbuduje szesnaście kilogramów masy w trzy tygodnie. A więc myślę, że to będzie mieszanka wybuchowa, więc kilkusetkrotnie podniesiemy testosteron plus H M B, to będzie po prostu bomba. Więc widzisz, Radosław... <laughs> Przepraszam najmocniej, a więc widzisz, Radosławie, jakie to proste? Więc chłopakowi pomożemy, prawda? <laughs> Na razie, cześć, pozdrawiam, jak zwykle to robię. Bum, przypineczka, łapa siedzi. Na razie, cześć.